Co łączy ze sobą takie objawy jak bóle i kłucia pod lewym obojczykiem, tkliwa kulka pod mostkiem, często wzdęty brzuch, problemy z jelitami, rozlane bóle w okolicy kości krzyżowej, często spuchnięte nogi, bóle stóp od spodu. Objawy nasilają się, jak dłużej się nie ruszasz, a ustępują, jak się rozruszasz. Wszystko to są objawy zastoju limfatycznego. Ja nazywam się Tomasz Paprzycki, czakalaka osteo, razem z Kleofasem zapraszamy Cię na pasjonującą podróż w głąb ludzkiego ciała. Układ limfatyczny jest trochę jak Yeti. Wszyscy o nim słyszeli, ale nikt go nie widział. Wielu specjalistów go bagatelizuje, dopiero jak są wielkie obrzęki, to zwracają na niego uwagę. A wcześniejszy etap to jest zastój. Zastojów nie widać na badaniach obrazowych i może nie być związany z obrzękiem. Układ limfatyczny sprawia ludziom pełno problemów, dlatego dzisiaj przybliżę Wam jego działanie. To, że człowiek składa się głównie z wody, to wszyscy wiedzą. Ta woda krąży w dwóch najważniejszych płynach. Kiedy o to pytam ludzi, wszyscy wiedzą, że krąży krew. A ten drugi płyn? Osocze, woda, pot, mocz. Mało kto wie, że w naszym ciele krąży też limfa. Bardzo ważny płyn tkankowy. Limfa ma skład podobny jak krew, w większości składa się z wody, ale nie zawiera czerwonych krwinek. Limfa przede wszystkim jest środkiem transportu dla białych krwinek komórek naszego układu odpornościowego i transportuje je na wojnę z patogenami. Ale później sprząta też pobojowisko. Zatem transportuje też martwe czerwone i białe krwinki, komórki apoptozy, fragmenty DNA, fragmenty błon komórkowych, kurz, konserwanty i wiele innych śmieci. Zatem jest też pewnego rodzaju ściekiem, ona filtruje i oczyszcza nasze ciało. Układ krwionośny jest zamknięty, krew wyrzucana przez serce do tętnic wraca do serca żyłami. I tak w kółko. A limfatyczny układ jest otwarty, są ślepo zakończone włośniczki w płynie zewnątrzkomórkowym w naszym ciele i one filtrują ten płyn do coraz większych naczyń. To tak jakby w akwarium zanurzyć jakąś rurę z filtrem i ona po prostu zasysa wodę i filtruje. Jest miejsce w naszym ciele, gdzie układ limfatyczny wpływa do żylnego. Tak jak Warta wpływa do Odry, tak samo limfa wpływa do krwi pod obojczykami. Są to kąty żylne i 90% limfy wpływa do lewego kąta żylnego. Przez środek ciała przebiega przewód piersiowy, największa limfatyczna rura, do której wpływa limfa z jamy brzusznej, z nóg i z pleców. Największa różnica pomiędzy tymi układami polega na napędzie. Krew krąży, ponieważ ma swoją pompę, nieustannie bijące serce. A limfa, skoro wiemy, że krąży w naczyniach limfatycznych, to w takim razie nie są podłączone do serca, czyli co sprawia, że limfa krąży? To już jest trochę bardziej podchwytliwe, bo okazuje się, że główną pompą dla limfy są nasze kurczące się i rozluźniające mięśnie. Wszystkie mięśnie, ale dwa z nich są najważniejsze. Numer dwa to są łydki. I krew i limfa, ale zwłaszcza limfa, ma problem, żeby z dołu powrócić do góry, wbrew grawitacji. Więc musi mieć jakąś pomoc i tą pomocą są kurczące się łydki, kiedy chodzimy, biegamy, skaczemy. I numer jeden, najważniejszy mięsień, to jest przepona. Mięsień oddechowy przechodzący w poprzek naszego ciała. I pełno ludzi nie używa przepony do oddychania. Takie osoby to są potencjalni zastojowicze, czyli osoby, u których limfa nie będzie dobrze krążyć, bo główna pompa jest wyłączona z wtyczki i jest na urlopie na Hawajach. W mózgu mamy ośrodek oddechowy, czyli pewnego rodzaju komputer, w którym mamy program oddychania. Są osoby, które mają wgrany program oddychania piersiowego, ten. A są osoby, które mają zaprogramowany mózg na oddech przeponą.
Dobre wieści są takie, że zmiana programu w komputerze trwa około 2 miesiące. I przez ten czas trzeba po prostu ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć oddech przeponowy. Oddech przeponowy zanika u osób, które ciągle wciągają brzuch, bo chcą mieć płaski, zwłaszcza kobiety. U kobiet w ciąży, bo z ciążowym brzuchem mózg się nie będzie siłował i używał przepony. Dużo łatwiej jest wtedy oddychać górą. Ale także osoby przewlekłe zestresowane. Podczas stresu zmienia nam się oddech na płytki i piersiowy. I często u sportowców wyczynowych także dochodzi do tego, że te mięśnie pomocnicze, które bardzo często pracują, bo mają dużo wysiłku fizycznego, sprawiają, że mózg przestawia się na ten oddech. Zatem przepona i łydki, dwie najważniejsze pompy dla limfy. Do zastoju limfatycznego dochodzi wtedy, kiedy naczynia są uciśnięte. Bo kolejna różnica między naczyniami krwionośnymi a limfatycznymi polega na ich delikatności. Tętnice są duże i silne, ciężko je ucisnąć. Żyły już są delikatniejsze, łatwiej je ucisnąć, a naczynia limfatyczne są praktycznie przezroczyste, bardzo delikatne i bardzo łatwo je ucisnąć. A to tak jak z wężem ogrodowym. Jeżeli nie chcesz, żeby z węża ogrodowego leciała woda, to trzeba go zgiąć i nacisnąć. Tak samo z naczyniami w naszym ciele. Jeżeli gdzieś uciśniesz mocno, to płyny będą miały problem, żeby płynąć. I taki nacisk ja nazywam tamą. W naszym ciele jest 7 strategicznych punktów, gdzie najczęściej dochodzi do ucisku na naczynia i tamowania przepływu limfy. To są struktury, które przechodzą w poprzek, nazywamy je przeponami. No bo jeżeli rzeka płynie tak, no to tama musi być tak. Tak samo w naszym ciele wszystkie struktury, które przebiegają w poprzek w stosunku do naczyń, będą potencjalną tamą. A zatem będzie to przepona szczytowo-potyliczna, przepona górnego otworu klatki piersiowej, przepona oddechowa, więzadło pachwinowe, dno miednicy, mięsień podkolanowy i rozcięgno podeszwowe. Te 7 miejsc to najczęstsze miejsca, gdzie dochodzi do tamowania. Zatem jeżeli chcemy sobie zatamować przepływ tutaj, należy długotrwale przyjąć pozycję z głową wysuniętą do przodu albo uniesioną w górę. Jeżeli chcemy zatamować sobie przepływ tutaj, to wystarczy przyjąć pozycję z barkami do przodu. Jeżeli chcemy zatamować sobie najważniejszy punkt, gdzie przebiega największe naczynie limfatyczne, no to trzeba się długotrwale zgarbić. Jeżeli chcemy zahamować sobie przepływ na poziomie biodra czy kolana, to będą to pozycje z mocno zgiętą nogą albo z nogą na nogę. A dla rozcięgna podeszwowego będzie to przede wszystkim dłuższe stanie albo ciasne buty. Żeby wyhodować sobie zastój, potrzebny jest czas. Jeżeli na chwilę usiądziesz sobie z nogą na nogę i po 10 sekundach zmienisz pozycję, nie dojdzie do zastoju. Ale jeżeli masz nawyk i jeszcze zatamowałeś sobie dużo tam i tak siedzisz godzinami z pouciskanymi najważniejszymi punktami, to prosta droga do zastoju. Są jeszcze tamy wewnętrzne, czyli wszystko, co zwiększa nam ciśnienie w jamie brzusznej i będzie uciskało na ostatnią z przepon, czyli dno miednicy. Będą to przede wszystkim wzdęcia, zaparcia, torbiele na narządach, endometrioza, mięśniaki na macicy, nadmiar tłuszczu trzewnego, blizny i zrosty po operacjach, powiększona wątroba, powiększona śledziona. Wszystkie dodatkowe rzeczy w jamie brzusznej, których tam nie powinno być, które skracają nam margines błędu i uciskają nam naczynia, są dodatkowymi czynnikami predysponującymi do zastoju. Zatem jeżeli wyobrazimy sobie takiego pacjenta, który spełnia wszystkie kryteria predysponujące do zastoju, to on opowiedziałby taką historię, że odczuwa czasem pod lewym obojczykiem takie dziwne kucie, bóle, mrowienie, ucisk, często mu lewa ręka gdzieś tu drętwieje. No bo tutaj praktycznie cała limfa wpływa, z lewej ręki też. Że pod mostkiem wyczuwa sobie jakąś kulkę, jak tak naciska, to jest tkliwa, był na USG jamy brzusznej 3 razy, ale tam nic nie wyszło, nic nie widzieli. Często ma wzdęty brzuch, ma zaparcia, jest po cesarskim cięciu, załóżmy, że to kobieta, też ma wycięty pęcherzyk żółciowy. Na USG jamy brzusznej wyszła otłuszczona wątroba, jakieś torbiele na wątrobie, endometrioza, mięśniaki macicy. Odczuwa rozlane bóle w okolicy kości krzyżowej. To jest bardzo częsty objaw, ponieważ jeżeli zatkamy sobie duże naczynia pod mostkiem i duże naczynia przy biodrach, no to limfa przede wszystkim nazbiera się w okolicy kości krzyżowej i tam będą bóle. Oprócz tego ta pacjentka odczuwa drętwienie i mrowienie nóg, opuchnięcia, ciężkie nogi, jakby nie moje, twarde łydki, stopy od spodu bolą, drętwieją. Bardzo często takim pacjentom towarzyszą objawy w nogach, ponieważ limfa przede wszystkim ma problem, żeby z tych nóg przejść do góry. Więc limfa gromadzi się w nogach i częściej jest to noga lewa. Ta pacjentka powie, że jej objawy nasilają się zwłaszcza po dłuższym bezruchu, rano po nocy. Po dłuższej podróży samochodem, to jak ma wysiąść, to ją wszystko boli. Po dłuższym siedzeniu za biurkiem nie może wstać, bo ją wszystko boli i puchnie. Ale jak się rozrusza, pochodzi, trochę poskacze, pójdzie pobiegać, to jest lepiej. No bo jak się nie rusza, to ma dużo tam, a jak pójdzie pobiegać, uruchamia pompy mięśniowe. A pacjentka próbowała różnych masaży, rolowania, rozciągania, jakichś bolesnych ucisków, ale nic jej nie pomaga. I tu się nie dziwię, bo mechaniczna terapia ukierunkowana na mięśnie czy powięź to jest odnoszenie się do nie tego układu. Zastój to jest tak jak woda w piwnicy, trzeba wypompować, a nie tam pouciskać. No i najważniejsza rzecz, kiedy poproszę takiego pacjenta o głęboki wdech, no to automatycznie zrobi... Użyję wszystkich dodatkowych pomocniczych mięśni, mięśni klatki piersiowej, mięśni szyi, mięśni karku, tylko nie przepony. Osoby, które mają zaprogramowany mózg na oddech przeponą, kiedy je się prosi o głęboki wdech, no to zrobią coś innego. Będzie pracował cały dół dookoła. Ale o tym zrobimy następny filmik. Zatem jeżeli chcesz ruszyć limfę, to przede wszystkim unikaj długotrwałych pozycji, zwłaszcza mocno zatamowanych. Jak najczęściej pozycję zmieniaj. Nie ma idealnej pozycji. Najlepszą pozycją jest częsta zmiana pozycji. Jeżeli dużo siedzisz, często wstawaj. Jeżeli dużo stoisz, często siadaj. Oprócz tego co pół godziny pompa mięśniowa, wspięcia na palce, podskoki, chodzenie, głębokie oddechy przeponowe, a pompa dla kątów żylnych to chociażby krążenia barkami, czy krążenia rękami, czy rytmiczne używanie mięśnia piersiowego większego. Problemy z krążeniem limfy są często dynamiczne. To oznacza, że jak się poruszasz i wypompujesz, to jest lepiej, ale później jak się zasiedzisz, no to znowu będzie trochę gorzej. Dlatego jeżeli cierpisz na przewlekłe zastoje, no to nie wystarczy jak raz dziennie porobisz sobie pompy, a później cały dzień siedzisz. To jest znaczna przewaga tamowania nad pompowaniem. Jeżeli chcesz wypompować tą wodę z piwnicy, to musi być więcej pompowania niż tamowania. Dlatego te ćwiczenia się robi co pół godziny, co godzinę. Często musi chodzić pompa mięśniowa I jak najmniej tam. Najbardziej narażonym narządem wewnętrznym na zastój limfatyczny jest jelito cienkie. Tam jest mnóstwo naczyń limfatycznych, bo limfa wchłania tłuszcze. Dlatego bardzo często, żeby pozbyć się zastoju w nogach, w łydkach, w stopach, trzeba zająć się swoimi jelitami. Dlatego oddech jest niezbędny, bo on będzie przepompowywał limfę z jelit. Ale możesz też udać się do osteopaty na terapię wisceralną, do dietetyka klinicznego, żeby zmienić dietę, ograniczyć cukier, alkohol, pić więcej wody. To wszystko to jest też terapia zastoju. Więc w zależności od tego, czy twój problem trwa od tygodnia, czy od 5 lat, czy masz zastoje duże, czy małe, ile masz tam, będziesz musiał do tych zaleceń się mniej albo bardziej przyłożyć. Ale przewlekli zastojowicze, którzy mają mnóstwo tam i wyłączone pompy, mają zazwyczaj bardzo dużo pracy. Będzie mi miło, jak zostawisz suba, komentarz i łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.